Teraz czeka nas 1100-kilometrowy odcinek z Zacatecas do Los Mochis, który zrobimy w 2 dni z noclegiem w Mazatlan. Największym wyzwaniem dla kierowcy, ale jednocześnie najciekawszą częścią trasy jest odcinek z Durango do Mazatlan, prowadzący przez góry Sierra Madre Occidental, tonące dziś w chmurach. Grubo przed świtem, bo o 5:45 stawiamy się na stacji kolejowej w Los Mochis, skąd wyruszamy na wyzwanie kolejnej przygody, której na imię jest Barranca del Cobre, czyli Miedziany Kanion. 400-kilometrową trasę z Los Mochis do Creel, położonego na północnej krawędzi kanionu, odbędziemy słynnym pociągiem El Chepe, który przez 10 godzin będzie się mozolnie przebijał trasą uchodzącą za najbardziej spektakularną na całym kontynencie i jedną z najbardziej niezwykłych na świecie. Całą trasę z Los Mochis do Chihuahua budowano ponad 60 lat, a uroczyste otwarcie odbyło się w 1961 roku. Początkowa część trasy biegnie po płaskim terenie, ale wraz z pojawieniem się pierwszych wzniesień zmieniają się również mieszkańcy omijanych miasteczek, których duży odsetek należy do plemienia Tarahumara. Najbardziej spektakularną część trasy pociąg przemierza między Temoris a Divisadero, gdzie na dystansie 150 km wspina się 2000 metrów w górę, ostatecznie osiągając wysokość ponad 2400 metrów nad poziomem morza. Na całej trasie pociąg przejeżdża przez 86 tuneli, 37 mostów i aby obniżyć koszty budowy, większość trasy stanowi pojedynczy tor, a tylko co jakiś czas są mijanki.
W okolicach Divisadero pociąg dojeżdża do najwyższego punktu całej trasy, leżącego na wysokości ponad 2400 metrów nad poziomem morza. Po 8 godzinach spędzonych w pociągu przecinającym się ostrymi serpentynami wzdłuż stromych zboczy kanionów i gór, możemy teraz przez 20 minut rozprostować nogi na stacji Divisadero. Na krótki dymek z papierosa wyszła też uzbrojona po zęby ochrona pociągu.
Jeśli ktoś jest głodny lub nie odpowiada mu menu z wagonu restauracyjnego, to może skosztować rozmaitych specjalności miejscowej kuchni, a jest z czego wybierać. Miejscowe życie wydaje się skupiać wokół niewielkiego dworca, a jego kulminacyjny punkt stanowi właśnie przyjazd pociągu El Chepe. Do Krill, miejsca naszego przeznaczenia, zostało nam jeszcze 3 godziny podróży, więc postanowiliśmy się zapoznać z ofertą wagonu restauracyjnego, wychodząc z założenia, że nie należy się śpieszyć przy jedzeniu.